Wolna Wola. Tomasz Chałko, rok 1999. Wydawnictwo INDYGO BOOK. Początek. Wyobraź sobie początek. Początek wszystkiego. Nie istnieje absolutnie nic. Nie istnieje przestrzeń, czas, percepcja czy świadomość. Jest po prostu nicość. Czy potrafisz wyobrazić sobie taką absolutną pustkę? Wiem, że nie jest to proste zadanie, ale postaraj się spróbować. Wyobraź sobie teoretyczną, hipotetyczną nicość, która musiała istnieć, zanim zaistniało cokolwiek innego. Początek wszystkiego. Spróbuj wyobrazić sobie w swoim umyśle takie absolutne nic. Jak wiele takich absolutnych nicości może istnieć? Jeśli powiesz, że dwie lub więcej, żadna z nich nie będzie nicością. Będą to dwie lub więcej rzeczy, które potrafisz zdefiniować i rozróżnić jako dwie oddzielne rzeczy. A absolutnie nic nie ma żadnych cech. Tak więc możemy stwierdzić, że na początku mogła istnieć tylko jedna nicość, pojedyncza osobliwość. Jeżeli tak, to cały wszechświat musi być pojedynczym procesem, niezależnie jak skomplikowany nam się on dzisiaj wydaje i bez względu na to, jak ograniczona jest nasza percepcja oraz jej interpretacja. Tak się dziwnie składa, że wszystko, co nasi astronomowie są w stanie zaobserwować we wszechświecie, wydaje się pochodzić z jednego pojedynczego wydarzenia w przestrzeni. Nasi naukowcy na Ziemi nazwali to wydarzenie wielkim wybuchem, Big Bang. Przypadek?